Cześć busmeni i busmenki. Drzwi się nie domykają, jakiś problem. Wujek Tomek coś na to zaradzi. Zaraz bierzemy się za zmianę zaczepu zamka oraz... No właśnie, zapomniałem. Jak to się nazywa? Opora?
Opora.
Aha, dobra. Dobra. Cześć busmeni i busmenki. Problem z drzwiami, coś się nie domyka, coś się nie otwiera.
Stop, lampa je.
Bo wkrętarka powoduje to, że często przekręcisz jakiś gwint, wiesz, za mocno dokręcisz, a tak to ręka jednak jest zajebista. Ręka ma czucie. Pamiętajcie, busmeni. Jak nie ma co, to ręka zawsze zadziała.